Czym są modele w kognitywistyce? Szanowni Państwo, jak już mogliście się zorientować, wyjaśnienie pewnego zjawiska, jakiekolwiek zjawisko byśmy nie brali pod uwagę w kognitywistyce, to zwykle ono jest zdecydowanie zjawiskiem złożonym. Więc jego wyjaśnienie nie może polegać na kompletnym opisie wszystkich okoliczności, w których zachodzi. Widzimy, proszę Państwa, że pokazanie, dlaczego człowiek jest w stanie coś zrobić przez wskazanie na tego, same, tego właśnie człowieka, nic nam nie mówi, no bo nie wiemy właściwie, co się tam dzieje, ponieważ jest to zbyt złożony układ, żebyśmy go mogli zrozumieć od razu. No chyba że to są jakieś rzeczywiście zjawiska, które nie wymagają specjalnie wysokich, zaawansowanych tłumaczeń. Jeśli ktoś zrzuci na przykład mnie z dziesiątego piętra jakiegoś budynku, to możecie Państwo łatwo wyjaśnić, dlaczego znalazłem się na dole. No, przyciąganie ziemskie jest bardzo łatwym wyjaśnieniem. Ale to jest zjawisko o charakterze, no umówmy się, mało poznawczym. Co innego, gdybym skoczył, to wówczas musielibyście Państwo zdecydowanie bardziej się nagłowić. Dla, co mnie skłoniło do tego? Może to, że muszę nagrywać wykłady online i nabrałem jakiegoś głębokiej depresji z tego powodu, nie widząc Państwa twarzy, być może dlatego, że prowadziłem wykłady w trybie nie nagrań, tylko patrzyłem na ludzi, ale nie miałem odzewu i mi się zrobiło bardzo smutno. A może coś mi się nie udało, a może przeczytałem za dużo Fodora, a może i tak dalej, i tak dalej. To są trudne rzeczy i to bardzo trudno sprawdzić. Ale wyjaśnienie zjawiska nie polega na kompletnym opisie. Będziemy mieli wtedy paradoks Boniniego. Będziemy mieli za dużo. To tak jakbyśmy mieli mapę królestwa, które jest wielkości samego królestwa, albo nawet większa od królestwa. To jest kompletnie nieprzydatne. Poza tym zawsze zwykle występuje bardzo dużo czynników ubocznych. Mówię zwykle, na slajdzie zawsze. No bo oczywiście być może jest jakieś zjawisko super proste i czasami się rzeczywiście uda takie znaleźć, że nie trzeba wszystkiego opisywać, ale wszystkich okoliczności jego zachodzenia nigdy nie można opisać i tego nie robimy. Zwykle metodą, którą stosujemy, jest idealizowanie. Idealizowanie, czyli pomijanie czynników nieistotnych. Idealizacja z samej zasady swojej jest fałszywa. To znaczy wiemy, że na przykład nie istnieją ciała doskonale czarne. Nie istnieje spadanie bez tarcia, przynajmniej w atmosferze ziemskiej. A i Galileusz, badając spadanie, oczywiście od tego idealizował. Potem można dodać tarcie związane z oporem powietrza, ale kiedy badamy spadanie, to jego istotą nie jest wcale to, że istnieje opór powietrza. To jest czynnik dodatkowy, zaburzający zabieg, to coś takiego, co widzimy. Dlatego, mimo że powiemy fałszywie, że nie ma oporu powietrza, to tak naprawdę dojdziemy do czegoś, co jest głębsze, co jest głębszą strukturą zjawiska. I tak naprawdę o to nam chodzi w idealizacjach.
I dlatego Galileusz jest tak ważny w historii współczesnej nauki, bo wiedział, jak je stosować. Że należy abstrahować od tego, co jest nieważne, idealizować, czyli dochodzić do sedna rzeczy. Co więcej, duża złożoność zjawisk poznawczych, które często mogą być zjawiskami, które zachodzą na wielu skalach czasowych, obejmują wiele osób i tak dalej. Podawałem Państwu przy niedawno przykłady, na przykład współpracy między pilotami w kokpicie. To jest bardzo trudny i skomplikowany układ, a czasem po prostu nie sposób ująć nawet wszystkich czynników istotnych. I musimy się posługiwać modelami cząstkowymi, które ujmują tylko część tych aspektów tego zjawiska, którego badamy. I to jest taka metoda naukowa, którą się stosuje. Jedna z metod, które możemy stosować w nauce, polega ona na tym, że badamy jak najprostsze wyrywki zjawisk, starając się jednak je tak budować, żeby dało się z nich złożyć jakąś układankę. Czyli badamy pojedyncze klocki, licząc na to, że jednak całą budowlę da się z nich odtworzyć. Na tyle one muszą być zrozumiałe, żebyśmy nie mieli żadnych wątpliwości, jak one działają, ale potem powinno dać się je móc je jakoś złożyć. Bez tego to oczywiście nasza działalność będzie odrobinę bez sensu, będzie czymś, co krytykował David Marr, o czym Państwo już wiedzą, w przypadku teorii widzenia. Badanie pojedynczych neuronów czy własności pojedynczych dendrytów nie prowadzi nas do zrozumienia, na czym polega widzenie. Dopiero zrozumienie, jaka jest funkcja widzenia, może nam dawać możliwość rozumienia, jakie mogą być ewentualnie cegiełki tego procesu, jakie mogą być jego składniki, na co należy je rozłożyć i co jest ważne, co jest jakimś sposobem rozkładu tego zjawiska na czynniki pierwsze, czynniki najważniejsze. Tak więc, aby opisać złożone zjawisko, najczęściej jest to jakiś proces poznawczy, zachodzący czy to w laboratorium, czy w środowisku naturalnym, wybiera się tylko pewne jego aspekty, świadomie pomijając inne aspekty, bo przecież na tym właśnie polega ta idealizacja, że te inne aspekty są nieistotne. Można także upraszczać to zjawisko w jakiejś mierze, ograniczając się do pewnych jego tylko aspektów, które będziemy badali, odrywając je od reszty zjawisk. Wyzwaniem jest wówczas integracja wielu idealizowanych modeli, bo każdy z nich może abstrahować od innych i to jest trochę tak, jakbyśmy osobno tworzyli klocki, nie będąc pewnymi, czy one pasują do tego samego zestawu. Tak jakbyście Państwo starali się tworzyć bardzo ładne klocki, to możecie uzyskać klocki z zestawu Duplo i z zestawu klasycznego Lego. One są klockami, są bardzo ładne, ale nie wszystkie daje się ze sobą połączyć. Na tym polega problem z, z integracją w kognitywistyce. Jeśli mamy te oderwane kawałki jakiegoś obrazu, to niekoniecznie to znaczy, że puzzle będą do siebie bardzo łatwo pasowały. Dopasowanie jest całkiem dużym wyzwaniem. Przyjrzyjmy się zatem temu głębiej.